Państwa gościem jest Agata Młynarska, dziennikarka Telewizji Polskiej, w przeszłości związana z programem drugim, aktualnie w telewizyjnej jedynce, gdzie prowadzi program Świat się kręci. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Pani Agata jest również autorką tej książki, książki Pyszna zmiana, czyli moje życie bez glutenu. Pani Agato, pozwoli Pani, że zaczniemy naszą rozmowę właśnie od tej książki. Skąd właściwie pomysł na jej napisanie i dlaczego taka tematyka?
Życie samo podpowiedziało mi. Po prostu zachorowałam w ubiegłym roku bardzo mocno na choroby jelitowe i okazało się, że jednym z elementów mających znaczenie w tej chorobie jelit jest właśnie nietolerancja glutenu i laktozy. No i stanęłam w obliczu zmiany, którą musiałam w życiu przeprowadzić. W tym wypadku jest to pyszna zmiana, ponieważ wiąże się z jedzeniem i ona jest zdecydowanie na korzyść. To, co teraz jem, jest moim zdaniem znacznie pyszniejsze niż to, co jadłam wcześniej, a na pewno dla mnie zdrowsze. Napisałam tę książkę dlatego, że dopiero leżąc w szpitalu zrozumiałam, na czym polega ta choroba i jak bardzo wiele objawów bagatelizowanych przeze mnie może być też bagatelizowanych przez ludzi, a może to prowadzić do bardzo, bardzo poważnych konsekwencji. Dlatego zdecydowałam się to napisać, żeby pokazać ludziom moją drogę ku jakiemuś światłu i ku w zdrowiu po prostu, ale nie była to droga łatwa.
Kto powinien w szczególności sięgnąć po tą książkę?
Po tej książce, myślę, powinni sięgnąć przede wszystkim ci ludzie, którzy mają problemy ze swoim zdrowiem w bardzo ogólnym tego słowa znaczeniu, dlatego że chorujące jelita mają wpływ na to, jak funkcjonujemy w ogóle. I czasami może nas brzuch nie boleć, możemy mieć objawy bólu głowy, możemy mieć problemy skórne, możemy mieć zmiany nastrojów, a okazać się może po dłuższym badaniu i dogłębnej diagnostyce, że to właśnie za ten stan odpowiedzialne są jelita albo właśnie nietolerancja na jakiś składnik pokarmu. W tym wypadku może być tak z glutenem. Nietolerancja na gluten prowadzi do bardzo poważnych konsekwencji, a objawia się właśnie tym, że mamy zmiany nastroju, że boli nas głowa, że boli nas bardzo brzuch, że brzuch nam puchnie po jedzeniu, że czasami zachowujemy się w ogóle nieadekwatnie, przeżywamy coś albo wpadamy właśnie w depresję, mamy astmę, mamy problemy z widzeniem, mamy problemy z włosami, które wypadają, są suche, łamliwe, z paznokciami. Jest masa objawów, które mogą być świadectwem nietolerancji glutenu, ale nie muszą. Dlatego najlepiej jest zrobić badania genetyczne, które wykluczą to raz na zawsze i będzie wszystko jasne. Bo nie zawsze jest tak, że te objawy, o których mówię, są nietolerancją.
Czy pani wcześniej zwracała uwagę na to, co je?
Bardzo. Ja się bardzo zdrowo odżywiałam. Oczywiście nie mówię o zamierzchłych czasach, kiedy w Polsce po prostu nie było zdrowego jedzenia, kiedy szczytem marzeń była mielonka oraz paprykarz szczeciński i gotowało się w domu z tego, co było. I po prostu była bułka wrocławska i białe pszenne pieczywo i nikomu do głowy nie przyszło, że to może być niedobre dla dziecka. Albo na przykład, nie wiem, rosół gotowany przez długi czas na wywarach z kości też jest czymś, co może spowodować ogromne problemy zdrowotne, ponieważ to jest bardzo ciężki kaliber. Rosół wcale nie jest czymś bardzo zdrowym, to powie każdy gastrolog. Więc jedząc tamte rzeczy w dzieciństwie, zostałam wyposażona w złe jedzenie po prostu, które nie bez znaczenia było dla całego mojego życia. Ja w dzieciństwie chorowałam na astmę, zawsze w dzieciństwie bolał mnie brzuch, miałam zawsze problemy z wzdęciem i problemy z wypróżnianiem. Średnio to jest efektowne, o czym mówię, ale niestety, jeżeli chodzi o te sprawy, jesteśmy równi. Czy królowie, czy żebracy, czy milionerzy, czy biedacy, zawsze spotkają się w toalecie. I tam albo mogą mieć z tego frajdę, <laughs> albo mogą mieć z tego powodu wielki problem. I pani profesor Rydzewska, z którą wspólnie tę książkę napisałyśmy, właśnie była mi bardzo wdzięczna za to, że mogłam otwarcie i publicznie mówić o bardzo wstydliwych sprawach, bo to jest dosyć wstydliwe, ale na koniec dnia, jak cię boli brzuch, to naprawdę przestajesz się już wstydzić, tylko chcesz się dowiedzieć, co zrobić, żeby ci było lepiej.
Pani zmieniła dietę, prawda? Proszę powiedzieć, co jadła pani wcześniej, czego nie je pani teraz?
O nie, no ja zupełnie zmieniłam swoją dietę. No wcześniej jadłam wszystko to, co jedzą ludzie.
Czyli na przykład jakieś takie przykładowe potrawy.
No typowe jedzenie, no jadłam pieczywo, jadłam normalnie, nie wiem, schabowe, chociaż akurat nie przepadałam, jadłam pierogi ruskie, jadłam barszcz ukraiński zabielany, jadłam naleśniki, uwielbiałam, nie wiem, różne zapiekanki, ciasta, jabłeczniki, serniki, no mnóstwo różnych potraw, których w tej chwili nawet nie mam co marzyć o tym, żeby to jeść. I specjalnie z tego powodu nie cierpię, ponieważ ta zmiana, którą przeszłam, jest dla mnie lepsza, ja się po prostu lepiej czuję, więc tu nie ma o czym mówić. Ale ja wcześniej, zanim to wszystko, że tak powiem, się okazało, też bardzo uważałam na to, co jem. Ja jadłam bardzo ostrożnie, jadłam zdrowo, wydawało mi się, że rano jogurt mleczny z, nie wiem, z jakimś musli albo z jakimiś płatkami owsianymi, że to będzie coś dobrego. Okazuje się, że to wcale nie jest nic dobrego, że przetworzone mleko jest czymś bardzo niedobrym dla naszego organizmu i generalnie lepiej jest tego mleka nie pić i nie jeść przetworzonych produktów mlecznych, bo one wzdymają potwornie i mają wszelkie produkty przetworzone kolosalny wpływ na nasze zdrowie. Więc odstawiłam to i się dużo lepiej czuję i żyję i nie jest to żaden problem, wielkie mi mecyje, no nie jem tego. Po prostu wszystko to, co jest produkcją taką bardzo przemysłową, Tak naprawdę na zdrowy chłopski rozum nie może być zdrowe. Nie może być zdrowe, jest tam dużo chemii. Proszę przeczytać, co się znajduje w składach, nie wiem, nawet jogurciku pod tytułem Danone czy jakichś innych. Tam jest bardzo dużo chemii, z którą jeżeli zjemy i to, i to, i to, i to, i to, to razem się złoży na wielki kosz chemicznej bomby, którą sobie fundujemy. Po prostu postanowiłam się z tego wyłączyć i bardzo uważam na to, co jem, bo chcę po prostu długo i zdrowo żyć. Mam dla kogo?
To powiedzmy naszym widzom, co w takim razie warto jeść, jakie produkty, może inaczej też, kiedy jesteśmy w sklepie, kupujemy coś, na co powinniśmy zwracać uwagę.
Przede wszystkim na to, żeby kupować rzeczy nieprzetworzone. Nie wyobrażam sobie, żeby to był problem dla ludzi, którzy mają sumienie wobec swojego zdrowia, którzy są wobec siebie uczciwi, którzy chcą świadomie, mądrze i zdrowo żyć. Tacy ludzie na pewno będą świadomie patrzeć na to, co jest napisane na etykiecie, co wchodzi w skład danego pożywienia, danego produktu i będą szukali rzeczy, które są naprawdę najczystsze, zdrowe. I wbrew pozorom to nie jest jakieś wydziwianie, to są rzeczy, które może na pierwszy rzut oka wydają się monotonne, siermiężne, dosyć zwyczajne, ale po pewnym czasie, jak dłużej to jemy, komfort jest gigantyczny, różnica ogromna i czujemy wielką zmianę. Więc trzeba patrzeć na to, co jest na tych etykietach. Jak ja widzę ten skład, który przedstawia tam tysiące różnych składników, to ja już wiem, że ja nie podchodzę do czegoś takiego.
Zdrowy styl życia to nie tylko dieta, ale również sport. Jestem ciekaw, jaki sport pani uprawia.
Kiedyś intensywnie uprawiałam narciarstwo. Chodziłam do szkoły baletowej, więc też taniec był moją wielką pasją. Byłam bardzo wysportowana. Trenowałam też gimnastykę artystyczną. Natomiast teraz, mając już piątkę z przodu, czyli 5+ w PESEL-u, powiem szczerze, że uprawiam sporty adekwatne do moich możliwości. Jest to głównie pływanie, jest to Nordic walking, jest to joga, którą wszystkim bardzo polecam, zwłaszcza dla osób starszych. Joga wbrew pozorom jest jednym z najlepszych sportów, jakie można uprawiać. Pilates, wszystko razem tak raz to, raz to, raz to i dzięki temu utrzymuję się w kondycji. Jeżdżę na rowerze, dużo pływam, staram się aktywnie spędzać wolny czas.
Skoro rozmawia się z gwiazdą telewizji, no to trzeba zapytać o telewizję. Pani w telewizji polskiej pracuje od 1990 roku z małymi przerwami. Proszę powiedzieć, jak zmieniła się telewizja, nie tylko telewizja polska, ale ogólnie telewizja jako medium przez te wszystkie lata?
Wie pan, to jest pytanie, które wymagałoby półgodzinnej odpowiedzi. Ogólnie mogę powiedzieć tak, że zaczynałam pracę w rzeczywistości, w której były dwa kanały telewizyjne i tylko dwa przyciski na pilocie.
Jeśli ktoś oczywiście miał pilota. Natomiast,
Jeśli ktoś miał telewizor, bo też chyba różnie z tym bywało.
no tak, ale telewizor już za moich czasów był prawie w każdym domu. Natomiast <clears throat> w tej chwili, po 25 latach, telewizja ma kilkaset kanałów w języku polskim. Drugie tyle w dowolnym języku świata. Więc Polacy mają wybór w skali 1 do 10 tysięcy. Po prostu to jest zupełnie inne medium. To jest medium podzielone na tysiące adresatów, grup docelowych, które walczy o to, żeby z tego wielkiego tortu, jakim są widzowie, wykroić dla siebie kawałeczek i wiedzieć, że do tego widza trafia. Zwłaszcza dotyczy to wielkich telewizji, czyli tych głównych stacji, które mają coraz większy problem, bo coraz bardziej widz jest zabierany przez stacje tematyczne, dlatego że widzowie bardzo lubią znaleźć coś specjalnie dla siebie. Kiedyś był jeden film i jeden program rozrywkowy i nam to wystarczało, a teraz tego są setki i nadal widzowie są niezadowoleni. Jest to poziom wiecznego nienasycenia, który będzie rósł i dlatego drugim wielkim konkurentem telewizji, którą uważam za medium schyłkowe w tej formie, w której jest, jest internet i telewizja internetowa i wideo w internecie. I tu widzę gigantyczne możliwości, bo telewizja również przez to, że jest YouTube, przez to, że jest internet i przez to, że każdy może wziąć aparat telefoniczny i zrobić nim jakiś filmik, stała się narzędziem dostępnym dla każdego. Za moich czasów była to bardzo elitarna dziedzina. Dziennikarz był osobą, która była wyróżniona w każdym względzie, której pojawienie się w danej społeczności zawsze budziło lekkie emocje związane z tym, że w związku z jego obecnością może się wydarzyć potem coś, prawda? No bo to jest dziennikarz. Teraz każdy może nakręcić, każdy może zrobić relację z wypadku, każdy może zobaczyć, mieć możliwość nakręcenia spadającego samolotu. On jest dziennikarzem, on przekazuje nam rzeczywistość. Więc żyjemy w zupełnie innym ładzie medialnym, który w żaden sposób nie da się porównać z tym, w czym ja startowałam.
Troszkę uprzedziła Pani moje pytanie, bo właśnie chciałem zapytać o to, czy telewizji grozi upadek.
Nie, telewizji nie grozi upadek, tak jak wieszczono, że wraz z pojawieniem się kina ludzie, czy też telewizji ludzie przestaną czytać książki. Trochę tak się dzieje, że na pewno kultura obrazkowa ma coraz silniejsze oddziaływanie na ludzi, ale mamy się świetnie, rozmawiamy w księgarni, jest coraz więcej nowych tytułów i ludzie wciąż książki kupują. Więc książki się trzymają bardzo dobrze, niezależnie od tego, że powstała telewizja, powstały filmy. No i też wieszczono koniec kina wraz z pojawieniem się telewizji. Mówiono, że już więcej filmów ludzie nie będą oglądać, bo filmy przechwyci telewizja. Nic takiego się nie stało. Telewizja w znaczeniu informacji, w znaczeniu transmisji wielkich wydarzeń, wielkich widowisk, takich jak wizyta papieska na świecie, gdzieś w jakimś punkcie świata, czy wielkie wydarzenia sportowe, czy wielkie rocznice, czy jakieś wielkie, szczególne wydarzenia, zawsze będzie obecna i telewizja, która będzie docierać do milionów, będzie zawsze telewizją, która znajdzie swojego widza. Taka, mówię, wielka telewizja. Natomiast ta mniejsza telewizja będzie się przenosić, mniejsza, mówię, kanałów tematycznych, być może będzie się w znaczeniu kanałów tematycznych, być może będzie się lokować i przenosić już do internetu. Chociażby z tego względu, że ludzie pracują tak intensywnie, że już nie pędzą na 16:30 na program. Ten program na nich czeka w internecie. Zmienia się również sposób odbioru telewizji. Więc jako medium telewizja przetrwa, bo jest to nadal najbardziej atrakcyjne medium, jakie jest na świecie. Natomiast zmieni się forma tego medium. Ona już się zmieniła, bo internet to zmienił.
Pytałem panią o to, jak zmieniła się telewizja, a jestem ciekaw, czy pani jakoś się zmieniła przez te wszystkie lata pracy w telewizji.
Ja się bardzo zmieniłam pod każdym względem. Po prostu nabrałam ogromnego doświadczenia w swojej pracy i nabrałam ogromnej pokory jednocześnie wobec właśnie widza, który ma ogromne wymagania i które to wymagania trzeba cały czas respektować, cały czas się ich uczyć, być cały czas ostrożnym na jego nowe pomysły, bo to widzowie mają pomysły, żeby robić pewne rzeczy z telewizją. To oni, to widzowie decydują o tym, gdzie chcą tę telewizję oglądać, w jakiej formie chcą ją oglądać, a telewizja tylko wychodzi z propozycją. Więc tego wszystkiego nieustająco musiałam się uczyć i z pokorą przyjmować to. Natomiast tak po ludzku, najzwyczajniej w świecie, człowiek, który nabiera doświadczenia po 20 paru latach pracy i który z niejednego pieca chleb jadł, który poprowadził tysiące festiwali, koncertów, programów, po prostu, jak to się mówi, ma rękę nabitą w tej robocie, może się dzielić tym warsztatem już z innymi. To jest to, co w tej chwili sprawia mi ogromną przyjemność, kiedy na przykład pracuję w programie Świat się kręci i możemy się wymieniać doświadczeniami z ludźmi młodszymi. To mi sprawia wielką frajdę. No i to mi też daje taką inną perspektywę, no więc na pewno się zmieniłam.
Właśnie prowadziła Pani kilka, jeśli nie kilkanaście programów w telewizji. Prowadzenie którego z tych programów sprawiało Pani największą satysfakcję? Czy można któryś wyróżnić?
Nie, nie można. To się tak nie da, wie pan. Każdy program to jest jak pójście na wielką wojnę i trzeba ją wygrać i to jest adrenalina, to jest wielkie wydarzenie i to czy to jest gigantyczna publiczność festiwalowa czy sylwestrowa, to czy to jest intymna rozmowa w Polsat Cafe, którą nagrywałam z wybitnymi Polkami, która ma znacznie mniejszego odbiorcę w sensie liczby ludzi, którzy to oglądają, to się do tego podchodzę tak samo. Zawsze jest to dla mnie przede wszystkim bardzo ważny program i sprawia mi to ogromną satysfakcję i wiąże się z ogromnymi zawsze przeżyciami dla mnie. Natomiast na pewno w moim dorobku są programy, które bez dwóch zdań wpisały się w historię telewizji, ale zarazem zmieniły moje życie. Chociażby Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, chociażby program Rób ta co chce ta. Wiem, że z Jurkiem Owsiakiem zmienialiśmy oblicze telewizji polskiej, zmienialiśmy oblicze Polski, zmienialiśmy oblicze polskich mediów i zmienialiśmy oblicze polskich szpitali. A to właściwie ludzie zmieniali to oblicze, prawda? A my tylko byliśmy takim narzędziem, które pozwalało na tę zmianę. Więc to na pewno jest coś niesamowitego w moim życiu również. Na pewno wielkie akcje charytatywne, w tym akcja I Ty możesz zostać świętym Mikołajem, w której brałam udział kilkanaście razy i potem już właściwie ona była moją inicjatywą redakcyjną, w wyniku której w moim życiu pojawiły się dwie dziewczynki z domu dziecka, co diametralnie zmieniło moje życie, bo z matki dwójki dzieci stałam się matką czwórki dzieci. I to na pewno ma kolosalne znaczenie, więc to był taki najbardziej bezpośredni wpływ telewizji na moje życie prywatne. No i oczywiście na pewno wielkie koncerty sylwestrowe, bo każdy rok witałam stojąc na scenie i nie wyobrażałam sobie, że może być inaczej. I widziałam przed sobą milionowe tłumy i wiedziałam o tym, że ogląda nas około 8 milionów ludzi, więc miałam poczucie, że trafiamy prawie pod każdą strzechę. To jest zupełnie niesamowite przeżycie, ale nie tylko dlatego, że nas oglądają, sam proces tworzenia był dla mnie fascynujący, bo ja też te programy tworzyłam, nie tylko prowadziłam. Ale tak naprawdę to wszystko, co było, nie ma znaczenia, liczy się to, co jest dzisiaj. Więc nawet te programy, które zrobiłam już teraz w Jedynce jako nowa Agata w nowej telewizji publicznej, już są historią. Liczy się w mediach tylko to, co zrobiłeś ostatnio, twój ostatni program, a jeszcze bardziej liczy się to, jaki zrobisz za chwilę.
Czy praca w telewizji jest Pani pasją?
Zdecydowanie tak.
Czy można było mieć inną pasję?
Wie pan, ja dawałam korepetycje i uczyłam języka polskiego, sprawiało mi to ogromną frajdę, uwielbiałam dawać korepetycje z języka polskiego i było to moją wielką pasją. I w ten sposób zarabiałam na studiach, w ten sposób udało mi się też przez długi czas funkcjonować w poczuciu, że absolutnie wykonuję zawód z pasją. Natomiast pod koniec studiów podjęłam decyzję, że wybieram się na konkurs do wiadomości, bo wtedy budziły się zupełnie nowe media w Polsce, wszystko robiło się od początku. I wtedy poszłam na taki konkurs do wiadomości, który to konkurs wygrałam i znalazłam się w grupie dziennikarzy, którzy pracują do dzisiaj. W tym konkursie również brał udział Tomek Lis, Jarosław Gugała, Jolanta Pieńkowska. No i wszyscy pracujemy w mediach, każde poszło swoją drogą, ale jesteśmy z tego pierwszego w wolnej Polsce konkursu w mediach.
Dziękuję serdecznie za tą rozmowę.
Ja też bardzo serdecznie dziękuję.
Państwa i moim gościem była Agata Młynarska, autorka książki Pyszna zmiana, czyli moje życie bez glutenu.